Widziałeś film Gonciarza? Nie, ale właśnie mam go obejrzeć, bo mówiłem, że podobno jest śmieszny. Nie oglądałem go jeszcze. Yy, trwa dziesięć minut. Yy, i jest tak. Ja też nie mam na to zgody. No więc trzeba, trzeba go obejrzeć. Gonciarz co wciągał za kasę widzów, teraz jest cokolwiek wstawiać. Właśnie to jest ciekawe, na co poszła kasa z Patronite'a. A ja oglądałem wtedy, jak ten Patronite mu tak rósł. Ile on miał z tego Patronite'a w pewnym momencie? czterdzieści koła? To tak jak całe X I. W X I według mojej wiedzy nikt nie wciąga nic. Według dostępnej mi wiedzy nikt nic nie wciąga. Za, w ogóle według dostępnej mi wiedzy za całej w ogóle, całego trwania X I nikt nigdy niczego nie wciągał. Za trwanie X I. A dobra, Paramaxil na pewno musiał wciągać. To jednak się cofuje. No ale czy Paramaxil uznaje za X I, czy bardziej za takiego bliskiego kumpla X I w pewnym momencie? No raczej za bliskiego kumpla X I w pewnym momencie. Yy, więc podtrzymuję tak, za, mo-, za mojej dostępnej wiedzy nikt nigdy w czasach X I nie wciągał niczego. To skąd się wzięła matka kreseczka? No to jest memik, no. Dobra. Film Gonciarza. Jakie wybrał tło? Jakaś koszulka, taka L G B T. Znaczy, no dobra, to nie jest koszulka L G B T, ale no wiadomo, że dla wielu osób taki będzie miała przekaz. Eee, tak to nie ma nic wyróżniającego się. No jakiś zwykły pokój, tutaj kable rozjebane, a nie widzicie, tutaj kable rozjebane, jakiś syf. O, świ- o, ktoś zauważył! Świetna koszulka, daje jeszcze smutną muzykę i trzymaj małego pieska, może więcej sympatii wzbudzisz. O, ciekawe. O, widzicie? Podo-, podobne, podobne ten. Podobne rzeczy dostrzegamy.
Pragnę odnieść się do sytuacji, która ma miejsce wokół mnie w internecie od kilku tygodni. Na początek chcę zaznaczyć, że jestem w terapii. To żadne usprawiedliwienie. Komunikat jestem w terapii oznacza wiem, że mam problem i robię coś z tym. Jestem na tej ścieżce zdrowienia, przemiany.
A czemu nie powiem tego na końcu, tylko zaczyna od filmiku od gadania, że jestem w terapii? To takie ochranianie się terapią nie jest niczym dobrym.
Czasami na tej ścieżce pewne rzeczy klikają w jeden dzień, nagle pewne rzeczy zajmują lata. Ja od kilku lat chętnie dzielę się wnioskami z różnych przemian i etapów tej drogi w swojej twórczości i mam, czy miałem taki cel, żeby pokazać w ogóle tę ścieżkę we w miarę kompletny i ciekawy sposób. Oczywiście z zachowaniem granic swojej własnej prywatności. Często mówiłem o swojej walce z cieniem, o swojej, o tym, że z czegoś wychodzę, nie nazywając tego wszystkiego po imieniu, zachowując swoje granice.
Moja prywatność i moje granice zostały w, przez ostatnie tygodnie naruszone, a moja, moje życie prywatne zostało wykorzystane przeciwko mnie.
Czekaj, przerwę, bo jakie były zarzuty do Gonciarza? Że jest po***ym z***em, który zuje się ze swoim, z jakimiś różnymi ludźmi i tyle, tak? Tylko że robił też to z osobami, które mają, są dorosłe i tak dalej, więc po prostu jest, jest śpół i modelki, no jest zbojny i dziwny i jakby... A, i też rzucał różne teksty takie do tych kobiet, które nie zgadzały się trochę z tym, że jest yy, jakby taki lewicowy, tak? Dobra.
I tak jak jak najbardziej popieram, żeby ofiary przemocy zawsze mogły powiedzieć, że są ofiarami przemocy. Tak w tej sytuacji muszę się odnieść do kilku elementów. Chcę zaznaczyć, że mimo, że jestem w sytuacji, w jakiej jestem, bardzo niechętnie pokazuję jakiekolwiek screeny prywatnych rozmów z kimkolwiek. I zrobię, sprowadzę to do absolutnego minimum, ponieważ cały czas uważam, że jakiekolwiek ujawnianie prywatnych rozmów jest naruszaniem granic, a ujawnianie prywatnych rozmów z komentarzem w celu osiągnięcia pewnego celu jest bardzo kwestionowalne etycznie. Pierwszą rzeczą, do której chcę się odnieść, jest oświadczenie oraz screeny Hani Koczewskiej.
To prawda.
Chciałam podzielić się obrzydliwymi wiadomościami, które od niego dostawałam przez ostatnie lata. Zaznaczę, że Krzyśka widziałam trzy razy w życiu i nie łączyła nas relacja romantyczna, ani żadnego innego typu.
Kolejny miesiąc Dominika z Dominikiem buziaczki, oby do kolejnego całus.
Buziaczki, tyskie w ręce, dzięki za suba.
W tamtym czasie dopuścił się on zachowań, które były przekroczeniem moich granic i nie przestawał mnie nękać. Na następnym slajdzie załączam kilka z wielu wiadomości, które od niego otrzymywałam, z nadzieją, że dzięki mojej platformie informacje dotrą do kolejnych osób. Nie ma zgody na takie zachowanie, jebać wszystkich przemocowych gości. Hania Koczewska skłamała co do natury naszej relacji.
O!
My nie widzieliśmy się wiele razy, ale utrzymywaliśmy pewną relację przez około półtora roku, a prawie wszystkie wycinki screenów, bo nie są to screeny, dotyczą jednej rozmowy, w której ona uczestniczyła. I oczywiście wycięła swoje odpowiedzi na to, co pisałem. Nie będę ujawniał ani natury naszej relacji, ani naszych prywatnych rozmów. To jest zapis naszych rozmów z tamtego okresu. Jak widzicie, jest tego niemało i są to rozmowy wzajemne.
Ja p***. Nie no, to trochę, trochę jednak relacji ich łączyło.
Nigdy nie pisałbym takich rzeczy do osoby,
Ale czekaj, te wszystkie wiadomości są na Instagramie? To jest inst... Jak? Nie rozumiem. Z nikim, z kim znam się jakoś bardzo regularnie i tak, wiesz, że tak dużo, nie piszę na Instagramie. No z nikim. Ktoś tak pisze z was na Instagramie? Że ja wiem, jakieś rozpoczęcie tych konwersacji na Instagramie, jakieś krótkie sobie, wiesz, odpisanie na jakąś storkę albo coś, ale takie napier... na Instagramie, wiadomości za wiadomością? Messenger, iMessage, WhatsApp, Ale Instagram?
Nigdy nie pisałbym takich rzeczy do osoby, której nie znam. Tak jak mówię, duża część tego screena to jest jedna rozmowa, do której zostałem w pewien sposób sprowokowany, żeby pisać w tym tonie takie rzeczy. Screen z wiadomości, który został opublikowany przez Hanię, w oczywisty sposób jest takie rzeczy. Screen z wiadomości
Czekaj, co tu jest? A dobra, to wszystko.
zostałem w pewien sposób sprowokowany,
Lubisz w jakimś zakresie, konkretniej, no niestety zestawu B D S M nie mam przy sobie, ale coś tam mam, to trzeba mieć w sobie, a nie przy sobie. Prawda, mam coś w sobie, a czego potrzebujesz? Show me. Lubię dać po i napluć, za mało. <laughs> Ale lecą.
żeby pisać w tym tonie takie rzeczy.
Wziąć głowę i używać jak przedmiot i upotić. I tylko tyle mogę ci spuścić w p***. Mocny w gębie widzę.
Screen z wiadomości, który został opublikowany przez Hanię, w oczywisty sposób jest kolażem. Są to powycinane pojedyncze wiadomości, pozbawione jakiegokolwiek kontekstu. I przytoczę jedną rozmowę, żeby coś zilustrować.
Lol, zaprosili mnie do Wojewódzkiego, świat się zesrał.
Lol, zaprosili mnie do wojewódzkiego, świat się zesrał.
Kiedy a O, czyta.
iks de. Kiedy? A. Ostro. Strach to trochę iść. Oni tam umieją robić debili z ludzi. E, tam jesteś top Polakiem. Więc nawet jeśli to wszyscy ci wybaczają. Ha, ha, ha. Będzie dobrze. Top Polak. Nagrody marki Sokołów. Do wygrania pięć tysięcy złotych i roczny zapas kabanosów. Muszę usuwać swoje narkopancze, ech. Lepiej zapamiętuj, bo ancenduję. Muszę dbać o reputację top Polaka. Końcówka tej rozmowy została wklejona
Ty, no to wycięła, ty, no to mocno wycięła w takim razie. Bo ona sama go nazwała to Polakiem, to ty, no to kurwa, to mocna manipulacja tutaj akurat poleciała.
na screena opublikowanego przez Hanię w ten sposób, żeby wyglądało to, że mówię o czym innym niż mówię, w celu skompromitowania mnie jako osoby cynicznie nastawionej do swojej reputacji. A jak widać, nawet określenie top Polak pierwsza użyła w żartach Hania. Ten screen to fotomontaż, a przykład, który podałem, nie jest jedyny.
Przecież ja się zabiję, naprawdę, no.
Wiele osób komentując ten fragment audio myśli, że jest to głosówka, którą wysłałem do swojej byłej dziewczyny, z którą właśnie wtedy się rozstawaliśmy, zrywaliśmy. Ona zrywała ze mną.
Dzięki Stay Strong za słupka z Prime.
To nie była głosówka, to było nagranie dokonane z ukrycia, bez powiadomienia mnie. Ona przyszła do mojego mieszkania z zamiarem wzięcia swoich rzeczy, nagrywając mnie. Ja byłem wtedy w najbardziej, chyba w najniższym punkcie swojego życia, to znaczy w totalnej histerii, załamaniu, w stanie kompletnej bezbron- bezbron- bezbronności. I zostałem w tej sytuacji nagrany.
Pojawia się tutaj zarzut, że straszyłem samobójstwem. Natychmiast, w, po powiedzeniu tego zdania, natychmiast usłyszałem, co powiedziałem i natychmiast powiedziałem, przepraszam, że to powiedziałem, odwołuję to. I ta osoba o tym wie. Powtórzę więc, że w momencie rozstawania się, końca związku, osoba, którą w tamtym momencie bardzo kochałem, nagrała mnie z ukrycia, nie powiadamiając mnie o tym,
No ale ciekawy w sumie, jaki był motyw tego, że zrywasz z kimś i go nagrywasz? Jaki motyw? To jakby, no chyba, że bałeś się ci wpierdolić. No ale nie rozumiem. Było to możliwe? Nie wiem. No dziwne. Może się bała? Nie, no właśnie tak myślę, że to jest taki jedyny powód, no nie? Się bała Krzysztofa Gonciarza, ale to jest wszystko dziwne. Nie wiem, ja bym, ja bym poczekał znowu na odpowiedź tamtej drugiej strony, kobiety. No ale ewidentnie manipulowała screenami, no, no ewidentnie, no w ogóle jest to nie do podważenia, no jest manipulacja screenami mocna.
a półtorej roku później przycięła to nagranie do jednego zdania, które jest dla mnie niekorzystne i opublikowała to w internecie. Ta sama osoba związana jest również z sytuacją zdjęcia na lotnisku.
Ale cisza.
Zdjęcie na lotnisku, wiele osób komentując wychwyciło, <laughs> że to jest zbyt absurdalne, żeby to było na serio. Jest to ewidentny żart wynikający z jakiegoś naszego wspólnego języka, o którym ona wiedziała,
No, ja też w ogóle jak zacząłem to zdjęcie, tak myślałem, czemu laska by zrobiła zdjęcie czegoś takiego i potem kurwa miała z tego, jakby miała z tym problem już wtedy, to po prostu wróciła do samolotu i wróciła do Polski. Że jakby ja rozumiem, że pewnie sobie tak żartowali ze sobą, no i też zrobiła fotę, bo ją to śmieszyło tak, że mieli pamiątkę po prostu razem. Że coś takiego, że w taki sposób sobie zażartowali. A teraz mam z tym problem i tego nie rozumiem.
sama mnie do niego namawiała i oczywiście nie stałem z tą kartką na lotnisku, tylko, znaczy nie stałem z tą kartką na lotnisku tak, żeby ktokolwiek ją widział, tylko po prostu zrobiliśmy takie zdjęcie, przywitaliśmy się, pocałowaliśmy się i spędziliśmy dzień w Polsce.
O jak? Jak słodko.
Było
Aha, to jednak w Polsce było. No dobra, to mogła wrócić skądś tam, no cokolwiek, no jakby się jej to wtedy nie podobało. Ja rozumiem, że to był żart i tyle.
to w momencie, w którym w mojej ocenie nasz związek był w bardzo dobrym miejscu i sytuację, ta sytuacja na lotnisku odbyła się w stuprocentowym zaufaniu moim do tej osoby. Związek jest takim niepisanym kontraktem, bezpieczną przestrzenią, w której obie strony ufają sobie i robią rzeczy, które w oczywisty sposób, wyciągnięte na światło dzienne lata później, je, są w stanie stawić tę drugą osobę w negatywnym świetle. Szczególnie jeśli ta druga osoba jest osobą publiczną. To powiedz mi, jak sobie wyobrażasz nasze przywitanie na lotnisku? Ja z tabliczką. Podoba mi się w chuj. A ja? Wyobraź sobie, że stoję z tą tabliczką. Przybędę patusiarskim krokiem i op... Nie zrobisz tego. No raczej
Ej, k***a, co to jest?
nie, bo
Nie używamy takich słów. Ona bardzo niemiło, bardzo niemiło napisała. Ale w ogóle jaki śmieszny jest ten filmik, że on stoi z poważną miną i czyta: no, podejdę i obciągnę.
kiedy publikujemy w internecie czyjąś prywatność, to dajemy sobie prawo do bardzo dużej kontroli nad jej życiem. Kiedy robimy to w sposób, który wyjmuje wiadomości z kontekstu, przycina screeny, kiedy stosujemy nagrania audio wykonane z ukrycia i kiedy wy-, wykorzystujemy wspólne żarty do czyjejś kompromitacji, to czy nasze intencje są naprawdę czyste? Relacje rządzą się pewnymi zasadami. W relacjach popełnia się błędy. Ludzie często krzywdzą się nawzajem. Ludzie nie biorą odpowiedzialności za siebie. A te sytuacje są o braniu odpowiedzialności. O tym, żebym ja wziął odpowiedzialność za swoją część, a te osoby za swoją. Moje życie zostało niemal całkowicie zniszczone w tej sytuacji. Gdyby nie wsparcie rodziny, przyjaciół i wielu osób, które czuły, że coś tutaj jest nie tak i że intencje drugiej strony można postawić pod znakiem zapytania, nie wiem, co by ze mną było. Timing tej sytuacji również był taki, że mimochodem wrzucono mnie, wiele osób wrzuciło mnie do jednego wora z aferą.
Ja ciekawe, jak wyglądała ten, jak wyglądała rozmowa właśnie z rodziną, że to też pokazała screeny o i tak dalej. Jak wygląda w takiej sytuacji rozmowa z rodziną?
Niektórym mediom pomyliły się afery, tak jak widoczny tutaj screen. Mam nadzieję, że ta sytuacja będzie dla wszystkich przestrogą, kiedy linczujemy i kamienujemy ludzi publicznie, żeby zastanowić się, jakie są na nich dowody, skąd one pochodzą, jak zostały zdobyte, jak mogły zostać pozmieniane, poprzycinane, zmanipulowane. A jeśli wystosowujemy wobec kogoś oskarżenia i osądzamy tę osobę bez procesu, to zmuszamy ją w pewien sposób do kontynuowania tej spirali i wyciągania kolejnych wiadomości prywatnych, tym razem odbijając to na inne osoby i wciągając kolejnych ludzi w totalny mrok. Ja nie mam na coś takiego zgody.
Jeśli jesteś ofiarą przemocy, zgłoś się po profesjonalną pomoc.
Wow, ale poleciał. No co? Yy, pojeba wybronił się na pewno tej laski, ale i tak się chyba jakby nie wybronił, jakby wiesz. Znaczy, inaczej, no. Nie no. Argument, że wciągał za kaskę widzów. No jakby widzowie dali mu tą kaskę, no. Mógł zrobić z nią co, co chciał, no nie? Więc w sumie, no, no mógł wciągać. No, ja też mogę iść w tym momencie i wciągać kaski z donate'ów czy coś. No chyba, że były na jakiś cel, no nie? Na przykład, nie wiem, uzbierałem tysiąc złotych na testy na A D H D, no to pójdę stestować A D H D, ale generalnie to mógłbym iść po prostu wciągać. Wiadomo, nie zrobię tego, yy, bo ja nie jestem wciągaczem koks, ale yy, mógłbym to zrobić, no bo to przecież no, daliście to taką kasę, no mogę sobie wykorzystać na co chcę. Yy, ale no co, Gonciarz jest w jakimś dziwnym state'cie. Ja chcę Gonciarza z kiedyś. Wróć, a cofnijmy się w czasie. Czemu nie da się niektórych ludzi cofnąć w czasie, żeby dalej był Gonciarzem, tym takim bardziej grubiutkim, co robi filmiki z Japonii o ramenie. <laughs> To fajniejsze było wtedy. Dobra, odpowiedź na film Gonciarza. Odpowiedź Darii na film Gonciarza też się pojawiła. O, mać. A Wenek dał skrót. No dobra, ale o, pięć minut, pięć minut, o Boże.
Hej, to jest moja odpowiedź na odpowiedź Krzysztofa w internecie dotycząca materiałów,
O, już fajny komentarz. Ogólnie, znaczy ogólnie i Gonciarz i te jego laski są wszyscy się warci, zupełnie niewiarygodnie, a wciskanie na siłę nazwy jakiejś partii politycznej jest po prostu żenujące. Tylko pokazuje to, że to dla nich po prostu zabawa w politykę, przy której można się wybić na przykład na O F. A właśnie, ta jedna laska przecież miała, co tam coś pisała o Gonciarzu, ma konto na O F-ie. Only fans detected, opinions rejected.
które opublikowałyśmy. Chciałabym się odnieść do kilku kwestii, bo jest to dla mnie dosyć absurdalne, a zaczniemy od tego fragmentu.
Się rozstawaliśmy, zrywaliśmy, ona zrywała ze mną. To nie była głosówka, to było nagranie dokonane z ukrycia, bez powiadomienia mnie.
Ta osoba nagrywała w tym momencie Krzysztofa ze względu na to, że bardzo bała się jego reakcji i nie wiedziała, co on zrobi i chciała mieć dowód, gdyby coś się wydarzyło. Czy teraz wszyscy mamy obwiniać Laurę od Gargamela, że y, nagrywała go w momencie jego agresji, mimo że on na to nie wyraził zgody, bo jakby nie rozumiem, to jest jakieś odbijanie piłeczki pod tytułem ej, ja tu jestem ofiarą, bo ja na to nie wyraziłem zgody, a później powiedziałem, że jednak tego nie zrobię, więc nie wiem, wymazuję to, że powiedziałem, że jednak to zrobię pięć sekund temu. Dodatkowo od razu widać, że to nie jest żadna głosówka. Widać, że to jest nagranie w dyktafonie zrobione z telefonu, więc nie rozumiem, dlaczego ktoś miałby pomyśleć inaczej, ale nie jestem za to odpowiedzialna, bo nic tutaj nie jest ukryte. Widać, że to jest po prostu jakby dyktafon w iPhone'ie. Kolejną kwestią jest kartka na lotnisku.
Zdjęcie na lotnisku wiele osób komentując wychwyciło, że to jest zbyt absurdalne, żeby to było na serio.
O, to ciekawe.
Jest to ewidentny żart wynikający z jakiegoś naszego wspólnego.
Dla mnie komentarz to były tylko żarty, to jest po prostu komentarz w stylu Konfederacja. Jakby wiadomo, że to były tylko
Nie no, co ona mówi? Czemu nagle <laughs> rzuca? Nie, co? Nie no, przysięgam. Jakby ja rozumiem. Wszystko rozumiem, ale rzucenie nagle nazwy jakiejś partii politycznej <laughs> jako, nie wiem, jakiegoś przykładu czegoś, <laughs> to jest za mocne.
żarty, tylko chodzi po prostu o rodzaj tego żartu i to, że to się wydarzyło i że to jest w jakiś sposób upokarzające. Ostatnia rzecz, do której chciałabym się odnieść, jeśli chodzi o ten film, to jest ten fragment.
No i co ona się odniosła do tego żartu? Takie nie odnoszenie się do żartu, tylko rzucenie nazwy Konfederacja.
Moje życie zostało niemal całkowicie zniszczone w tej sytuacji. Gdyby nie wsparcie rodziny, przyjaciół i wielu osób, które czuły, że coś tutaj jest nie tak i że intencje drugiej strony można postawić pod znakiem zapytania, nie wiem, co by ze mną było.
Żadna z nas nie ma kontaktu
Ty, co ona ma takie wielkie źrenice? To jest normalne? Dobra, pod... w jakich sytuacjach źrenice się powiększają?
z Krzyśkiem od roku. I jakby nie rozumiem, czy ja miałam do niego wcześniej napisać i poprosić o zgodę,
Słabe światło, okej. Czyli może być, dobra. Czyli może być słabego światła, tak? Okej.
żeby opublikować ten film, ponieważ on jest w jakimś, nie wiem, średnim miejscu i e, może źle się poczuć po tym, w sensie, dlaczego on z siebie w tym momencie robi ofiarę. Ja nie wiem, w jakim on był momencie w życiu, nie wiem, czy miał załamanie, czy nie miał załamania i nie było moim obowiązkiem dowiadywać się przed wrzuceniem tego materiału, jak on się czuje. Tak samo nie jest moim problemem to, że media podchwytują tę aferę i yy, jakby wrzucają ją do jednego worka z aferą Pandora Gate. Ja nie jestem za to odpowiedzialna, ja nawet podkreśliłam w naszym filmie, że my wszystkie miałyśmy osiemnaście lat. Szkoda, że Krzysztof nie wspomniał
No dobra, tylko tak. Pierwsza sprawa. Nie odniosła się do pierwszego momentu, pierwszego najważniejszego fragmentu w filmie Gonciarza, czyli do zmanipulowanych, wyciętych screenów, totalnie wyjętych z kontekstu i mówi, że nie ma obowiązku, żeby yy, się dowiadywać, jak jest u Krzysztofa w życiu prywatnym i że, że nie obchodzi ją, że mu roz życie. Ale to ona chce dobrze dla ludzi i chce sprawiedliwości, czy chce komuś niszczyć życie, wrzucając fejkowe screeny? To jest pytanie.
o kilku rzeczach. Teraz chciałabym się odnieść do tego, że Krzysztof powiedział, że jego przyjaciele i ktoś tam czują, że to nie jest yy, prawda. Czy w takim razie siedem osób, które się do mnie odezwało, dodatkowo jedna z czasów studiów Krzyśka,
Siedem.
O.
O czym w takim razie to świadczy? Że ja sobie to wymyśliłam, skoro siedem innych osób do mnie napisało? W tym osiemnastoletnia dziewczyna, którą niedawno Krzysiek wprost zapraszał na grupowy wiadomo co, mimo że nic między nimi nie było romantycznego. I dziewczynę
No właśnie nie wiem co, grupowy co? Może być grupowy seks, może być grupowe ćp... Więc czemu nie powie co? No bo może, mogą być dwie rzeczy, więc yy, nie wiemy.
tę swoją drogą zablokował. Ta część ze screenami, którą ja wrzuciłam do siebie na profilu, to był tylko ułamek tego, co podsyłały mi dziewczyny, które pragnęły zostać anonimowe, bo bały się, że Krzysiek się domyśli, kim one są. Po prostu bały się jego reakcji. W ogóle cały ten film zaczyna się od tego, jestem w terapii i to nie jest usprawiedliwienie, ale... Jeśli to nie jest usprawiedliwienie, to właściwie po co to mówisz? Skoro nadal nie szanujesz granic innych osób, bo Kasia Myciński zablokowała cię i nie chce mieć z tobą kontaktu, a ty wypisujesz do niej maile, bo to jest jedyne miejsce, gdzie nie może cię zablokować. Chociaż i tak najbardziej absurdalne
Co za pier... Przecież normalnie na mailu jest ten blok. Normalnie jest zablokuj. Na każdej skrzynce mailowej jest zablokuj, przenieś do spamu, cokolwiek. Normalnie możesz wyjechać. Na każdej skrzynce mailowej to masz, na każdej. Na każdym serwisie mailowym wszystko. No chyba że robisz nowe maile, no dobra. Chyba że robisz nowe maile i cały czas wysyłasz. No to wtedy no ciężko na to przeciwdziałać. No dobra, okej, to prawda. Na to, o tym nie pomyślałem. Ale... Ach, dziwne.
z tego wszystkiego jest to, że ja od osób postronnych dowiaduję się, że rzekomo, uwaga, bo to będzie mocne, mam sądowy zakaz zbliżania się do Krzysztofa. Po pierwsze, można to pewnie zweryfikować w dziesięć minut, wydaje mi się, że takie rzeczy są publiczne. Po drugie, ja zablokowałam jako pierwsza Krzysztofa na Instagramie po tym, jak co chwilę się do mnie odzywał, mimo że prosiłam go o brak kontaktu i sam zasugerował, żebym go w takim razie zablokowała.
Zenit. Nie ma żadnych nowych materiałów.
Po trzecie, to nie jest tak, że można sobie stworzyć teorię o tym, że ktoś cię rzekomo stalkuje i sąd powie, dobra, przyklepnięte, zakaz zbliżania się. Jakby ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego miałby powstać taki zakaz, skoro ja mieszkam w innym mieście. W ogóle nie ma to jak zrobić dziesięciominutowy film, żeby mogła wejść monetyzacja, prawda?
Dobra, a argument z tą monetyza- monetyzacją. Co za... W ogóle, co za pi... dziesięciominutowy film, żeby wyszła monetyzacja. Po pierwsze, film, żeby mieć monetyzację, nie musi mieć żadnej długości. Możesz mieć monetyzację. Żeby mieć dodatkowe reklamy, musisz mieć osiem minut, żeby wrzucać dodatkowe, dodatkowe reklamy. Pytanie, czy wrzucił dodatkowe reklamy. Czy mi się, czy to jeszcze się w ogóle wyświetla na tym, na YouTubie, że są dodatkowe reklamy? Tak, no jest reklama.
Pragnę odnieść się do sytuacji, która
Dobra, kiedyś się na YouTubie wyświetlały takie żółte znaczki, gdzie jest reklama. Da się teraz jakoś sprawdzić, czy wrzucił dodatkowe reklamy?
ma miejsce wokół na
Albo na przykład będę przewijał, to może się wyświetlić reklamę?
mimo B prywatnej wielkie ona to samo. Taki zostamości robić granie z celu żyłany.
Nie da rady z int.
Nie
Już oglądaliśmy. Ale oglądałeś, nie było reklam.
ciągając kolejnych ludzi.
Ja mam YouTube Premium, więc mi się reklamy nie wyświetlają. Eee, no nie wiem, dziwnie, bo nie widzę, nie widzę ten, nie, nie widzę dodatkowych reklam, oprócz tych na początku. Eee, no w każdym razie, bardzo słaby ten film z wyjaśnieniami i taki nagrany też w emocjach takich dziwnych i kompletnie, jak ktoś pomija fakt, po, kurwa, o, po, o, o tych screenach wyciętych z kontekstu po, połowa filmu Gonciarza była, a ona w ogóle to pominęła, w ogóle nic o tym nie wspomniała. No to chuja wyjaśniła. A jak się inne dziewczyny do niej zgłaszały, to po, i, ale nie opublikowała tego, to po co o tym pi-? Jak coś zrobił złego, to nie idzie na policję z tym. Nie wiem, no Gonciarz jest tu po... Ale te wszystkie laski, tego co wygląda, też są w pewien sposób poje... i też są i były dorosłe, jak to robiły i miały za, za, za siebie odpowiedzialność. Chyba że naprawdę zdarzyła się jakaś, której na siłę wciskał narkotyki i tak dalej. No to wtedy byłoby to już pewnie jakieś tam łamanie już jakichś innych praw niż tylko po prostu bycie.